Witajcie foldermaniacy w kolejnym odcinku krótkich recek. Dzisiaj na stole przedstawiciel Benchmade'a. A konkretnie jest to model pięć siedem pięć jeden Mini Presidio dwa C F Elite, bo taka jest jego pełna nazwa. Trochę przydługa, no ale Benchmade wydłużył ją jeszcze w porównaniu do pierwowzoru, który miał okładki z aluminium. Ten nóż e, ma okładki z nylonu wzmocnionego włóknem węglowym, w związku z czym pojawiła się dodatkowa informacja w nazwie. Ale o tym za chwilę. Trochę numerków. Długość całkowita tego noża to sto dziewięćdziesiąt milimetrów. Długość głowni to osiemdziesiąt jeden milimetrów, natomiast, natomiast jego, e, waga to dziewięćdziesiąt gram z tego co kojarzę, chyba tak to tam podaje producent. E, jeżeli chodzi o porównanie innych, do innych przedstawiciela, do przy-, innych przedstawicieli noży E D C, tu mamy Spyderco Sage pięć Lightweight, które jest minimalnie od niego krótsze, czy Victorinox Pioneer Alox. Tak to wygląda. No tu wiadomo, nożyk mniejszy. Benchmade ma głownię typu drop point ze szlifem płaskim, niepełnym, jak widzicie, z taką dodatkową fałszywką na górze, wykonaną ze stali S trzydzieści V, czyli dość typową, no właściwie najczęściej używaną, najczęściej używanej stali przez Benchmade'a. Głownia pracuje na podkładkach z fosforobrązu. Nie mamy tu żadnych łożysk. Dla wielu osób jest to zaleta. Mamy otwartą konstrukcję noża, stalowe linersy odchudzone po obu stronach. No i na stalowych linersach mamy te wspomniane okładki z nylonu wzmocnionego włóknem węglowym o dość takiej agresywnej fakturze, ale dość fajnie poprawiającej uchwyt.
Oczywiście Access Lock, typowy, typowy rodzaj blokady dla Benchmade'a. No Benchmade nie ma już patentu na tą blokadę, w związku z czym coraz więcej producentów sięga po to rozwiązanie. No ale wiadomo, jest to znak firmowy tej marki. No i najczęściej też przez Benchmade'a używana blokada. Klips w tym nożyku to deep carry umieszczony dość wysoko. Tego noża z kieszeni wystaje nam bardzo niewiele, mniej więcej tyle. Klips można przełożyć na drugą stronę, tylko w pozycji tip-up, no, chociażby z uwagi na tą blokadę nie da się odwrócić klipsa. Jest mm, przyjazny dla osób i lewo, i praworęcznych, dlatego że on po jednej i po drugiej stronie ma dokładnie takie samo profilowanie rękojeści. Wystarczy przełożyć klips na drugą stronę i można spokojnie używać go i nosić w lewej kieszeni. Jeżeli ktoś jest leworęczny, na pewno to jest dość e, fajne rozwiązanie, mm, że nóż nie jest przeznaczony tylko do noszenia przez osoby praworęczne. Dość często się to zdarza. Praca tego nożyka no, jest genialna. Ten, ta głownia nie stawia praktycznie żadnych oporów. Świetna zabawka. Jeżeli ktoś lubi klikać nożami, no to Benchmade'y świetnie się do tego nadają. Nóż genialnie sprawdza się w typowych e, zadaniach dnia codziennego. Mimo że jest to czarna seria Benchmade'a, czyli taka bardziej taktyczna, jak e, ją określają, no to moim zdaniem ten nóż po prostu to jest świetny edecek. Czyli nóż, który można nosić na co dzień, który pomoże nam w otwarciu paczki, rozcięciu czegoś, zrobieniu śniadania, czy, czy jakichś tam biwakowo-ogniskowych y, sytuacjach. W polskiej dystrybucji ten nóż y, kosztuje około pięćset osiemdziesiąt złotych, więc nie mało, ale Benchmade przyzwyczaił już nas do tego, że no, sporo żąda sobie za swoje produkty. Natomiast no, jakość i wykonanie tego noża jest naprawdę na bardzo przyzwoitym poziomie.
Jak widzicie, wycentrowanie, z którym Benchmade miał najwięcej problemów, akurat w tym przypadku jest też świetne. Krawędź tnąca też dość charakterystyczna dla Benchmade'a. Ona ma no, taką fakturkę, ona jest taka ząbkowana jakby. Natomiast ładnie, równo jest wyprowadzona. Noże Benchmade'a przychodzą bardzo ostre już z pudełka, w związku z czym nie ma tu potrzeby podostrzania ich produktów, jak czasami zdarza się to w przypadku innych noży. Moim zdaniem świetna propozycja na nóż codziennie noszony w kieszeni. Naprawdę fajnie się sprawdza. Jest dobrej jakości. No wiadomo, troszeczkę trzeba zapłacić, ale myślę, że warto. To wszystko na dziś. Trzymajcie się, nie zapomnijcie subskrypcji. No i do zobaczenia. Hej.